Czy to PHM Racing zrezygnowało z Piotra Wiśnickiego, czy może Polak miał już dość? Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, Powrót Roberta.pl. Tydzień wyścigowy o Grand Prix Austrii przywitał nas raczej mało pozytywnymi wieściami. W Austrii mają jechać nie tylko Formuła 1, ale również Formuła 2 i Formuła 3. W tej ostatniej serii liczyliśmy na występy Piotra Wiśnickiego, na to, że będziemy mogli mu ponownie kibicować. Jasne, początek sezonu, te pierwsze 4 rundy nie były rewelacyjne w jego wykonaniu. Przede wszystkim za sprawą zespołu PHM Racing to ostatnia, najsłabsza ekipa stawki, ekipa, która nie ma szans na walkę o punkty. Dotychczas ich najlepszym miejscem było 16. wywalczone przez Sofię Flörsch. Piotr Wiśnicki miał wiele problemów, wiele rzeczy nie grało tak, jakby chciał. Popełniał sam też błędy, tak jak na przykład w Australii, ale generalnie no, ten sezon cały czas liczyliśmy na to, że się rozkręci, że będzie lepszy, że Piotrowi uda się być liderem tej ekipy. Ja zawsze podkreślałem, że taki jest jego cel według mnie, czy taki powinien być jego cel, czyli bycie najszybszym, najlepszym kierowcą, tym, na którym zespół może zawsze polegać, bycie, pokonanie tak doświadczonej zawodniczki jak Sofia Flörsch zawsze byłoby jakimś osiągnięciem. W motorsporcie jest tak, że walczysz o każdą pozycję, nieważne czy jeżdżisz 28 czy 11, zawsze będziesz bardzo mocno walczył o to, żeby wyprzedzić tego, który jest przed tobą. I są często sytuacje, kiedy kierowcy nie mogą walczyć o punkty, po prostu sprzęt nie pozwala, ale mimo to jeżdżą, starają się, by być jak najlepszym. Przeżywaliśmy to już w 2019 roku z Robertem Kubicą i Williamsem. Piotr Wiśnicki nawet przy cudzie raczej nie mógł liczyć na punkty, musiałoby bardzo wielu kierowców odpaść, jakieś bardzo sprzyjające okoliczności, żeby Piotr mógł wbić się do pierwszej dziesiątki. W kwalifikacjach zazwyczaj to było 23, 26 miejsce. Zawsze był przed Robertem Farią, najsłabszym kierowcą swojej ekipy. Czasem wygrywał z Flörsch i to była taka rywalizacja, na którą ja najbardziej patrzyłem. Ale miło się wstawało w tę niedzielę, w soboty, żeby oglądać rywalizację Formuły 3, żeby patrzeć, jak ci niektórzy przyszli kierowcy Formuły 1 rywalizują o najwyższe cele. No niestety, podczas rundy w Austrii, piątej rundy sezonu oraz podczas szóstej rundy sezonu na Silverstone w Wielkiej Brytanii nie będziemy oglądać Piotra Wiśnickiego. I póki co zapowiedziano właśnie, że nie będzie go podczas tych dwóch rund. Ale nie oszukujmy się, raczej chodzi o to, że Piotr na stałe rozejdzie się z zespołem PHM Racing, a póki co ta ekipa znalazła zastępstwo tylko na te dwie rundy. Dla mnie było to pewne zaskoczenie, ponieważ jeszcze kilka dni temu Piotr Wiśnicki wstawiał na swoje social media takie podziękowania dla jednego ze swoich sponsorów, Wyraźnie dziękując, za to, że będzie mógł wystartować w najbliższej rundzie w Austrii, która na przełomie czerwca i lipca zostanie rozegrana. Ledwie kilka dni później mamy ogłoszenie i to nawet nie ze strony samego zespołu, tylko na stronie Formuły 3. Piotr Wiśnicki też jeszcze nie skomentował, gdy ja to nagrywam, tego faktu. Mamy ogłoszenie, że Piotr Wiśnicki nie pojedzie w tych dwóch rundach. Bez większego komentarza, bez podania przyczyny, po prostu zastępuje go kierowca raczej mało znany, Mackenzie Cresswell, to jest kierowca brytyjskiej Formuły 3, który w sezonie 2023 trwającym zajmuje 7. miejsce, czyli jest znacznie niżej, czy niżej od Tymka Kucharczyka, naszego kierowcy jeżdżącego w tej samej serii. Co mogło stać za tym rozstaniem? No niektórzy powiedzą, Piotr nie dawał rady, został zamieniony przez innego kierowcę. To jest raczej teza, którą można odrzucić. Po pierwsze, nie sądzę, aby Mackenzie Cresswell reprezentował jakiś mega wyższy poziom niż Piotr. Po drugie, no też nie oszukujmy się, Piotr nie był najsłabszym członkiem tego zespołu, najsłabszym kierowcą. Najsłabszym był zdecydowanie Roberto Faria, który tracił do Piotra Wiśnickiego po sekundę, po 70 w każdej sesji, niezależnie od warunków. Piotr jechał no praktycznie na równi, brakowało tego doświadczenia wyścigowego, a jechał na równi z Sofią Flörsch, więc to raczej nie było tak, te Wiśnicki, słabo jeździsz, spadaj. No nie, tę wersję możemy odrzucić. Na pewno już od dawna były pewne tarcia, było niezadowolenie ze strony Piotra Wiśnickiego na to, jaką szybkość ma zespół, ale też jak działa zespół, jak wiele rzeczy jest niedopracowanych. Pamiętamy kary, pamiętamy wykluczenia z jednego z najlepszych wyścigów dla Piotra Wiśnickiego, czy wyników kwalifikacji ze względu na przekroczenia regulaminowe, ze względu na naprawdę duże błędy, jeżeli chodzi o znajomość przepisów przez zespół. Pewnie za kulisami, jak to zwykle bywa w motorsporcie, działo się jeszcze bardzo, bardzo dużo rzeczy, o których pewnie się dowiemy, a o niektórych nigdy się nie dowiemy. I pewnie to wszystko zaważyło na tym, że to Piotr Wiśnicki rozpoczął, zainicjował to rozstanie. Pewnie postawił jakieś warunki, których PHM Racing nie chciał, nie mógł spełnić. No i dlatego wyszło to tak bardzo niespodziewanie, że kilka dni po ogłoszeniu, że dziękuję sponsorowi, że będę mógł wystartować w piątej rundzie, mamy informację, że jednak tego startu nie będzie, że Piotr Wiśnicki no jednak przestaje w tym sezonie jeździć w Formule 3. Ja zawsze podkreślałem, że im więcej Polaków, niezależnie od wyników, w najwyższych motorsportowych seriach, tym lepiej. Bo chodzi o to, żeby nasz kraj był widoczny, żeby gdzieś, no bo niestety jest tak, że niektórzy zawodnicy, niektórzy działacze motorsportu pytają naszych zawodników, czemu jest was tak mało, czemu wy nie macie toru, dlaczego motorsport jest u was tak słaby? Czy u was też jest wojna, tak jak na Ukrainie? Ja rozmawiałem ostatnio z przedstawicielami jednego z zespołów wyścigowych w Polsce i naprawdę taki pogląd krąży, że gdzieś tu u nas jest wojna i dlatego tak mało nas jest. Dlaczego nie mamy toru? Dlaczego mamy Kubicę? Dlaczego nie poszli za tym inni? Trochę się to zmieniło, to trzeba powiedzieć. Mamy coraz więcej doświadczonych, młodych, dobrych kartingowców. Mamy sporo ciekawych zawodników, w seriach juniorskich również. Piotr Wiśnicki, Kacper Sztuka, Tymek Kucharczyk, niebawem może będzie Maciej Gładysz. Mamy też oczywiście Romana Bilińskiego. No ale dlaczego nadal nie ma nas w najwyższych seriach, Formuła 2, Formuła 3? No i Piotr Wiśnicki był takim niespodziewanym może awansującym do Formuły 3, ale na każdy jego start czekaliśmy, cieszyliśmy się na to i liczyliśmy na to, że będzie jak najlepiej, że będzie spisywał się dobrze. Więc ja generalnie żałuję, że Piotra Wiśnickiego nie będzie już w Formule 3, ale rzeczywiście, biorąc pod uwagę to, jak wyglądała ta praca w Formule 3 zespołu, jakie były szanse na dobre wyniki, być może rzeczywiście nie było sensu tego kontynuować. Być może trzeba było zakończyć to w tej chwili. To też nie jest tak, że kierowca może sobie w każdej chwili powiedzieć, a wiecie co, nie podobacie mi się, odchodzę. Zazwyczaj kierowcy, wnosząc pierwszą opłatę za sezon, wnoszą też takie ubezpieczenie, czyli właśnie określoną kwotę, czasem właśnie na połowę sezonu, która gwarantuje, że przejadą, no, że zespół na tym nie straci. Zespół oczywiście zarabia na startach i kierowcy wnoszą opłatę, jak się wycofają, ta opłata przepada, takie ubezpieczenie przepada, no i wtedy kierowca jest po prostu stratny. Być może tutaj już to ubezpieczenie i tak pokryło dotychczasowe starty Piotra. Piotr zdecydował, nie ma sensu wykładać pieniędzy moich sponsorów, moich własnych na dalsze starty. Spróbujmy czegoś innego. To też jeszcze jest pytanie, co dalej z karierą Piotra, czy pójdzie do samochodów, czy nadal będzie próbował single-seaterów, bo jeżeli pójdzie do aut GT, według mnie powinien tak zrobić, to może być fajna kariera przed nim. Pomyśleć o jakimś Le Mans z tym budżetem może naprawdę być ciekawie. Natomiast no, pytanie, czy zdecyduje się jeszcze w tym sezonie na jakieś starty we Freka, w której nie jeździł, w innej serii? Zobaczymy. Tak czy inaczej, szkoda, że tak się stało, ale ja jestem w stanie zrozumieć decyzję, jeżeli to była decyzja Piotra i jego managementu, że nie ma sensu ładować się dalej we współpracę z PHM Racing by Harrows, że trzeba spróbować czegoś nowego, czegoś, co da większe perspektywy na dobrą motorsportową przyszłość, bo wiemy, że czasem taki jeden zły sezon w jakiejś serii potrafi mocno wpłynąć na dalszą karierę. Piotrowi życzymy jak najlepiej. Mamy nadzieję, że odnajdzie się w innej serii, że może znajdzie inny zespół, że będzie kontynuował starty i że będzie te starty kontynuował na wysokim poziomie, który będzie jego satysfakcjonował. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zachęcam do subskrybowania tego kanału, zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. No i do zobaczenia kolejnym razem, już pewnie bliżej weekendu wyścigowego o Grand Prix Austrii. Dziękuję wszystkim wspierającym na Patronite, na Buy Coffee na YouTubie i na Tipo oraz na Tipeee. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!